The veil, the Parsi elements, adding pearls to it.
Wszystko to, o czym marzyłam, zespoliło się w jednej kreacji.
All of it really went together.
Boję się, że jeśli im się nie spodoba, to nie wiem, co wybiorę.
And I'm excited but nervous to see it because if they hate it, I don't know what I'll do.
Yes.
Surprise, guys.
Niespodzianka.
Yes. Yes,
Save the best for last.
Najlepsze zostawiłam na koniec.
yes, yes, yes.
When I've lost all hope <laughs> of finding the outfit today, you know, Divya throws this into the picture, puts her into this gorgeous lehenga.
Niemal straciliśmy nadzieję na znalezienie odpowiedniego stroju. Wtedy się pojawiła. W przepięknej sukni.
hundred percent this is it.
To na sto procent jej kreacja.
You know, I really was nervous this time.
Naprawdę się denerwowałam.
Yeah, she was very nervous.
Yeah.
Just fits
Nie wiem, czy śmiać się,
He hits the nail
perfectly
czy
on the head, yeah.
well.
Tanya crying or laughing, I don't
płakać.
I don't know.
understand. <laughs> She's just like, I can't see
<laughs>
Zdaje się, że moja siostra będzie pierwsza.
her eyes only. It's like so small.
He's just gonna get married now.
Doskonale.
He's looking like a doll.
Wyglądasz jak porcelanowa laleczka.
I almost have tears in my eyes. And you can ask Natasha, I never get emotional.
Spytajcie Nataszy, rzadko okazuje emocje, ale tym razem i ja mam łzy w oczach.
But no, this, she looks beautiful.
I felt very nice.
Wygląda pięknie.
Like that, that full ethereal vibe I was getting
Czuję się w tej sukni
You
the minute
doskonale,
felt like
this,
jak prawdziwa
bridal, you
yeah, the
panna młoda.
felt
minute this came
Poczułaś wibrację?
like that.
on, I was just like, okay, it.
Jak najbardziej.
I'm very comfortable in it.
Jest wygodna i jakby skrojona na mnie.
It feels like it's for me in a way.
It's really,
Aww.
Wszyscy zaniemówili.
Left all of us speechless.
yes, you have.
Because I see this unanimous joy on all of your faces, I'm going to ask the question to all of you.
Jako że dostrzegam jednomyślność i radość, zadam wam pytanie. Czy to jest ta suknia?
Are you ladies saying yes to the dress?
Tak.
Yes! <laughs>
Fantastic.
Fantastycznie.
Good job, guys.
Dobra robota.
Good decision.
Natasha, as the leading star of Keeping Up with the Patels, are you saying yes to the dress?
Natasza, jako naczelna gwiazda rodziny Patelów, też uważasz, że to twoja suknia?
I'm saying yes to that dress.
Tak jest.
Congratulations.
Gratulacje.